Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Warszawie, ulica Aleje Jerozolimskie. To jest ta ulica, główna ulica Warszawy, już w kierunku już właśnie Łodzi, Katowic, można tak powiedzieć, dookoła Poznania. Tutaj z tyłu widać pociągi jeżdżą. Jakieś półtora roku temu byłem tutaj i nagrywałem filmik, co to, co, co się dzieje, że nagle, chyba po trzydziestu latach albo i więcej, nagle zaczęli coś robić przy dworcu Warszawa Główny. Stary dworzec, wie pań, wiecie Państwo, o pięknej nazwie, z pięknymi, z, z pięknymi zwyczajami. Tutaj na, jako dziecko tędy wy, wyjeżdżałem na wczasy z rodzicami. A to tutaj jest elektryczne? Czyżby to było dla e, tych elektrycznych, tych, tych? Nie. Nie elektrycznych. Aha, no, tablicy informacyjnej. Proszę Państwa, i zapytywałem, czemu ma to wszystko służyć? Czy to nagle będzie, będą, e, ktoś przyjeżdżał, czy raczej odjeżdżał i tłumy. W każdym razie to jest naszykowane na tłumy. Tak widziałem to, że będą, będzie to szykowane na tłumy. Tutaj jest akurat tak zakaz wejś-, wejścia, no ale my, proszę Państwa, takimi rzeczami się zbytnio nie przejmujemy, tylko wchodzimy. Wszystko widzę, że porządnie zrobione. Beton, stal. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No to i teraz już jest, już jest jasne. Wszystkie siły, które, wszystkie siły, które e, drzemią w świecie, <laughs> te dobre i te złe, a właściwie to siła to w zasadzie jest już tylko zła w tym wypadku. Tutaj przygotowane e, tory do kabli. Wszystko ładnie, mocne. No i dobrze, no dobrze, ja lubię, lubię pracę taką mocną. Są naszykowane siły, te wszystkie siły dążą do jednego. Dążą do tego, żebyśmy byli niewolnikami. Ogromna masa niewolników i, i nieliczni panowie.
My mamy być tylko robolami, żywymi magazynami części zamiennych dla, jeżeli, jeżeli komuś z wielkich popsuje się coś w wełbie, w, w serduszko im zacznie wysiadać, bo z tej nadmiaru szczęśliwości, to wtedy właśnie wezmą takiego Malinowskiego, Zielińskiego z Polski, czy z, z, ze Słowacji, Czech, czy właśnie, a później może z innych krajów. I będą, i będą wymieniać serduszka, wątroby, serca, oczy, głowy, przeszczepiać. Po to są to zrobione te testy. Oni biorą po prostu D N A nasze. A ja to dawno mówiłem, no i dlatego mi, no widzicie Państwo, ja to dawno mówiłem i dlatego likwidowali mi kanał za kanałem i likwidowali. No ale no kiedyś prawda wyjdzie na jaw, czasami nigdy nie wyjdzie, no ale to już, już jednoznacznie, proszę Państwa. No dobrze to zrobione, bo ładnie, solidnie, no ale już teraz wiemy dlaczego. To jest. No i także, a my będziemy teraz, babcie będą łożyć dalej, będą w kościółkach zbierać dla, dla tych, co mordowali ich ojców, dziadów, wujów, stryjów, siostry, braci. dwieście tysięcy, nie można zapomnieć, dwieście tysięcy banderowcy wymordowali naszych obywateli na Wołyniu. No i co? I za to się spotyka nagroda. Będą przyjeżdżali tutaj, będą mieli pięćset plus, czternastki, piętnastki, wszystko będą. Stąd też właśnie te makabryczne podwyżki cen paliw, wszystkiego, gazu. Będą pierdzielić, że to jest przez Putina. Pewnie Putin dołożył swoją cegiełkę, ale to nie w ten sposób. On dołożył cegiełkę w ten sposób, że, że według mojej oceny to jest to wszystko dogadane z Bidenem i z tymi wszystkimi. Proszę zwrócić uwagę, że proszę Państwa, że do Putina a, e, Delegacje z Izraela tak samo często jeździły jak do, do Kijowa. Także to wszystko jest między innymi dogadane, kiedy ma co być. I to jest akurat Muzeum Kolejnictwa. Mieli wyrzucić stąd, no to szczęście, że to zostało. Ale proszę Państwa, proszę Państwa, no dobra, to tak. I ta sama sytuacja jest na dworcu Warszawa Zachodnia. Pojedziemy tam też, sfilmujemy Państwo, żebyście Państwo widzieli. Ci, co nie byli w Warszawie. No dobra. Znaczy niedobrze. Zatrzymujemy. Porządne widzę tu windy, wiele, wieloosobowe, tylko jeszcze nie, nie gotowe. Czyli albo się trochę im przyspieszyło, chyba trochę się im przyspieszyło, albo nie, tak jak zwykle pewnie u, na, u nas są opóźnienia w budowie, na budowach, czyli Morawiecki się trochę spóźnił. Ale nie bardzo, chyba jak, jak pociągi tutaj już jeżdżą, czyli przygotowane, sprawdzone. Tu akurat mi się nie podoba, bo tu jest poręcz zrobiona z kształtownika, z rury prostokątnej i tu jest otwór. Według mnie to ten otwór powinien być zaślepiony, bo jak będzie wpadał śnieg, deszcz, to właśnie będzie powodowało to, że będzie rdzewiało. Z drugiej strony, z dołu, to już niekoniecznie, bo woda będzie z góry leciała, więc tutaj nie powinno być. Niekoniecznie musi, bo jak nawet by coś tam przeciekło, żeby miało którędy wypłynąć. Więc to będzie, to będzie, myślę, że to trzeba będzie zgłosić, żeby to naprawili. No, chyba że w tej technologicznie jest to opracowane. Zrobię tylko zdjęcie. Tutaj między ulicą Aleja Jerozolimska a torami człowiek postawił pawilon. Ładny pawilon. Sprzedawali graturę, terakotę, więc wsadzili tego pierdla. Próbowałem się do, e, dowiedzieć, gdzie siedzi i tak dalej, żeby z nim porozmawiać, zrobić wywiad. Czyli nie, chyba nie był swój i dlatego wsadzili go do pierdla. Może umarł, <laughs> powiesił się na własnej pryczy albo co. No, pawilon rozwalili. Też nie rozumiem, dlaczego rozwalili. Mogli przecież e, pawilon zostawić dla samych siebie, ale nie. Pewnie chodziło o to, żeby znikła kawałek historii. Tak tylko dół pozostał.
Tak to robią nasi rządzący. Kto ich wybierał? <laughs> Ja nie. Tak, żeby nie było wątpliwości, do was wszystkich się dobiorą. Będziecie na nich głosować, a i wam się do was się dobiorą. Tak jak mój tata mówił, dajcie mi władzę. Oczywiście z przekąsem to mówił. Dajcie mi władzę, a ja was urządzę.